Okej, moi drodzy, ktoś z was zamawiał obcego? Proszę bardzo. Ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty pasażer Nostromo, a w zasadzie U S S Maginot. To nic innego jak odcinek piąty, więc pogadajmy dzisiaj o pewnie dla wielu najlepszym odcinku. No bo jeśli ktoś chciał mniej Blade Runnera i tych dzieciaków, androidów, hybryd, cyborgów i tak dalej, a więcej obcego, no to ten odcinek to jest czysta zabawa, prawda, pastisz tak naprawdę pierwszego filmu, wariacja na temat, a wręcz jego ulepszona wersja tak naprawdę. Nic nie przebije pierwszego i drugiego filmu, myślę, że w moich oczach i większości widzów, ale trzeba powiedzieć, że gdyby to było pierwsze, to byśmy byli pewnie zachwyceni i nawet ci, co teraz marudzą, by nie marudzili, no nie? Jedyną wadą tego odcinka, czy w ogóle filmów tego typu jest to, że już to widzieliśmy. No umówmy się, że nie jest to oryginalne, że im się ten obcy wykradł na tym statku, co wygląda jak Nostromo i, i gdzieś tam biega i wyjdzie za kogoś i zrobi... <laughs> No nie, jest to po prostu nieoryginalne, ale uważam, że mimo wszystko działa i było świetne. Znaczy, nie wiem jak wam, ale mi się ten odcinek bardzo podobał, ale ja już od jakichś dwóch mniej więcej jestem wkręcony w ten serial bardzo. Miał on swoje głupotki, ale totalnie jakby... No już od, no już od poprzedniego odcinka naprawdę nie mogę się doczekać kolejnego. Robiłem sobie rewatch poprzednich, naprawdę się wkręciłem, nie? No i tak jak słyszeliśmy wcześniej, odcinek piąty to flashback. Flashback troszeczkę jak w prequelu The Thing. Patrzymy, co się na tej stacji wydarzyło. E, tak jak wiecie, w The Thing było, że ta norweska stacja jest i tam zastali nasi bohaterowie już wszystkich pomordowanych i o mój Boże, co tutaj się działo. E, tak samo mieliśmy trochę w tym serialu i teraz dowiadujemy się dokładnie, co się stało. Mamy kilka ciekawych rzeczy dotyczących jakby fabuły i tego, co powinno nas interesować w kontekście reszty historii. Natomiast w większości, no to co, ktoś sabotował statek i potworki się wydostały, tak? Nie tylko obcy oczywiście, tak samo oczek i te kosmiczne pijawki. I oczywiście widzimy ten, ten odcinek z perspektywy Morrowa, który generalnie rzecz biorąc robi śledztwo, ponieważ zostaje wybudzony przez jednego z członków ekipy i słyszy, że jest jakiś pożar i w ogóle to dwa, dwie istoty, tak? Uciekły. To znaczy nie uciekły, bo wiemy, gdzie są i, <laughs> i opowiada w dużym skrócie, ktoś sabotował jakiś tam panel w pomieszczeniu, gdzie były przechowywane facehuggery i jak oni poszli we dwóch gasić pożar, te facehuggery ich capnęły, no i mamy klasyczną, prawda, scenę w Obcym, gdzie siedzą, prawda, w, znaczy leżą z facehuggerami w tym pokoju medycznym i jeden z nich zresztą już nie żyje, bo próbowano tam facehuggera zdjąć i przecięto mu ogon i wiadomo, wypaliło mu szyję, także no można by się tego spodziewać, tak? W sensie pewnie większość z nas, czy większość osób w ogóle w tej sytuacji próbowałaby coś takiego zrobić i tak powinno się to skończyć. Drugi natomiast jeszcze żyje, ale jest sfacehuggerowany, więc my wiemy, w jaką stronę to idzie. Jeden zostaje wyrzucony, ten martwy, przez out the, out the airlock, tak? Czyli tak jak zawsze tam, prawda, w kosmos. I no to jest troszeczkę takie, taki wiecie, Trup Czechowa, nie? Jestem ciekaw, gdzie on powróci, ponieważ jak wiemy w tej serii, choć kosmos jest wielki, wręcz kosmicznie wielki, badumc, to zawsze można coś znaleźć, co sobie tam gdzieś dryfuje, jakąś tam, wiecie, Ripley, czy, czy w Romulusie tego obcego, nie? Także prędzej czy później ktoś to znajdzie i nie wiem, czy to będzie coś do sequela, czy coś, takie ujęcie na zasadzie sceny po napisach, ale domyślam się, że gdzieś w kosmosie jest, prawda, drugi obcy w brzuchu tego tam zmarłego kapitana, czy kim on był. Natomiast tak, no Morrow nie tylko, że ma sytuację pod tytułem obcy się wykluwa temu z klaty i to temu, co go wsadzili do hibernacji z myślą, że zamrożą go i przewiozą na ziemię. By the way, to jest rozwiązanie, które sugerowali Ripley w trzeciej części u Finchera, nie? Że hej, hej, chodź tutaj cię zamrozimy, na ziemi z ciebie to wyciągniemy, czy tam na statku, czy gdzieś. A tu wychodzi na to, że obcy to jednak się nie daje zamrozić, no nie? A to jest, jest ciekawe, czy to jest... No bo zależy jak to traktujemy ten serial, jeśli chodzi o lore, ale jest to całkiem ciekawa obserwacja, no nie? Że to jednak by nic nie dało, czyli po prostu pójdziecie spać, a on i tak z was wyjdzie. No ale to jest jedno, że seksenomorf biega po statku. Druga sprawa to jest, że ktoś kurwa sabotuje i Morrow tutaj przesłuchuje ludzi, patrzy na kamery i tak dalej, i tak dalej. I finalnie dochodzi, że to był ten jakiś Petrowicz na zasadzie któryś tam, no ktoś z ekipy, który miał być w hibernacji, a nie był i jest na kamerce, jak się dogaduje z Prodigym, z Bojem Kawalierem, co jest istotne dla nas, no bo spekulowaliśmy od czterech odcinków, czy ten statek, prawda, ktoś sabotował, czy się rozbił specjalnie u niego, czy nie. I wychodzi na to, że tak, jak najbardziej Boy Cavalier wiedział, co się dzieje, jest jednak trochę inteligentniejszy niż mu dawaliśmy, powiedzmy, kredyt, znaczy miał nasz kredyt zaufania, no nie? Umówmy się, bo słyszeliśmy, że jest inteligentny, ale wszyscy patrzyliśmy z takim, no może jest, ale na razie to taki troszeczkę gówniarz, który tam coś pyskuje i ma wysokie, e, przerośnięte ego. No okazuje się, że jednak co, dowiedział się, dodzwonił, kurwa, namówił kogoś, no nie? Zresztą ten ziomek mówi, czyli możesz przenieść moje ciało do robota, nie? Znaczy mój umysł do ciała robota. A on, no prawie, a tak, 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 dostaniesz to. <laughs> No na pewno, na pewno zamierzał wszystko spełnić, no nie? <laughs> Ale obiecał mu, po chamsku zresztą w sumie, nawet tu arogancja z jego wyszła, tam na zasadzie z jakiej, z jakiej tam wsi byś nie był i jakie tam, nie wiem, nie wiem, coś na zasadzie, że go kozojebcą nazwał, czy coś, jakieś takie pocisnął po nim, ale będziesz tam najbogatszy w każdym razie, no nie? No i to wystarczyło, więc wiemy, kto sabotował, e, pan, pan Petrowicz, tak? Czy jak, <laughs> jak mu tam... E, I gdzie to poszło? Gdzie, gdzie go to zaprowadziło? No, e, ginie zresztą z rąk Morrowa, ponieważ strzela się z Morrowem i tym drugim, tego drugiego zabija e, i Morrow go w końcu przebija ręką, trochę jak obcy ogonem, prawda? Jest tu pewne podobieństwo. E, muszę powiedzieć, że ten, co zdradził, jest pierwszą osobą w filmie od dawna, którą widziałem, że ma Całkiem dobry chwyt na pistolecie, co się rzadko zdarza w kinie. Zazwyczaj ci aktorzy, co grają, jakichś policjantów i tak dalej, nie potrafią w ogóle trzymać, ale to jest tam dygresja. W każdym razie podobało mi się. Jestem ciekaw, czy przeszedł jakieś, czy przeszedł szkolenie, czy umie sam używać broni ten aktor. Natomiast to już dochodzę praktycznie do końcówki odcinka, jak już jest główna akcja. Natomiast jest to odcinek trwający mniej więcej godzinę, w którym mamy taki slow burnowe Nostromo podejście do budowania napięcia, atmosfery i tak dalej. No oczywiście scenografia sama w sobie robi robotę, bo umówmy się, jest to po prostu znowu Nostromo. I uważam, że tutaj ten odcinek wyglądał zajebiście. Bardzo mi się podobało to slow burnowe budowanie napięcia, bardzo mi się podobało to takie oldschoolowe, taki Ridley Scott robiący Alien, tak? Czyli takie powolne i tam coś tu i my wiemy, my czujemy, że no jest w nim ten obcy, wiemy, że coś się wydarzy, albo że wiemy, że ktoś sabotował i to mi zresztą przypomniało bardzo Among Us. Jeśli w Among Usa graliście, no to wiecie, o co chodzi, to znaczy wszyscy usiedli w jednym pomieszczeniu i ktoś z nas jest zdrajcą, nie? <laughs> Jakby ktoś jest podejrzany, no nie? <laughs> Głosujemy. Więc jakby koncept Among Usa na zasadzie na takim statku, jeszcze z obcymi, samo się pisze, tak? Samo się pisze napięcie, strach i paranoja w kosmosie, gdzie nikt nie usłyszy waszego krzyku. No bo umówmy się, chcielibyście, nie, nie wiecie, komu możecie ufać. To jest statek kosmiczny. Tutaj jakby ktoś chce was zabić, to no nie wiem, no wystarczy właśnie pożar zrobić, czy coś w tym stylu, albo zresztą wieziecie jakieś poczwarki z kosmosu. No ostatnie, co bym chciał, to żeby sobie latały luzem. I tak mnie zdenerwowała ta pani kapitan nowa, która mówiła, o Jezu, nie, jak powiemy, że, będzie, że mamy sabotażystę, to będzie, o Jezu, będą się bać ludzie. Ja mówię, nie, no właśnie powiedzcie, że macie sabotażystę, bo powinni się bać, powinniście wszyscy z giwerą czekać i nie wiem, zresztą sam nie wiem, co bym zrobił. Eee, Morrow i tak całkiem nieźle próbował to rozwiązać. No i co? I przede wszystkim jeszcze poza sabo- sabotażystą, którego udaje mu się zabić, mamy e, obcego. I nie tylko obcego, mamy tu, to jest, mówię, ósmy, dziewiąty i dziesiąty pasażer Nostromo. No bo tak, mamy te pijawki, które w ogóle wykazują się inteligencją na poziomie co najmniej ośmiornicy, gdzie jak ta babka, co jest tu, rozumiem, jakąś tam naukowczynią, robi na nich testy w laboratorium, na chwilę nie patrzy i nie założyła takiej jakby pokrywki na, na tą tubkę, ale miała zasłonięcie, tam było takie zasłonięcie, taka wiecie, takie, że przesunęła i się jakby coś tam się zamknęło, no nie, jakiś metalik, to ten, kurwa, ta pijawka sobie to otworzyła, no nie, paluszkiem, czy tam macką, nie wiem, więc mówię, okej, okej, całkiem inteligentne zwierzę, ale wiecie, no właśnie jakieś tam ośmiornice czy kruki na ziemi takie rzeczy robią, więc jest to całkiem, myślę, realistyczne, no jest jakaś kosmiczna istota, która może mieć taką inteligencję, chociaż to było takie zaskakujące, no nie, nie spodziewałem się tego, że takie małe gówno na coś takiego wpadnie, po czym jakby puszcza takie, nie wiem, kijanki czy coś tam, w sensie jakieś swoją, e, na zasadzie rozmnażania, tak, siebie, swoje dzieci do jej wody. Wodę później pije ten młody mechanik, ten taki głupszy, uroczy, który zaczyna pluć krwią, no i jak go otwierają, okazuje się, że one się po prostu żywią, wiadomo, no jego organami wewnętrznymi, trochę jak obcy, tak, tylko że one, rozumiem, że po prostu piją krew i no one nie, chyba nie rosną do takich rozmiarów jak obcy. Chociaż w sumie nie wiem, bo nie widzieliśmy, co się z nimi później dzieje, nie? Bo nie widzieliśmy e, jakby jakieś, nie wiem, czy mają końcową wersję, czy to jest tylko tyle, no nie? No ale wiem, że dochodzi do sceny, którą Przy tej scenie już na koniec jakby, czy nawet przed tą sceną sobie myślałem, że kurwa, przecież ja nie, pamię- ja nie pamiętam, bo jak przy, w pierwszych odcinkach zwiedzamy ten statek z naszą ekipą ratunkową, to widzimy to miejsce, widzieliśmy tych ludzi już, że nie żyją, a teraz nie pamiętam, nie? Mimo że, mimo, że rewatchowałem, ale trochę przewijałem rewatchując, tak wiecie, nie oglądałem od deski do deski, tylko tak sobie przekartkowałem, że tak powiem, na przykład pierwszy odcinek czy drugi. I a wiecie, więcej tych scen z obcym sobie oglądałem, czy jakiś tam konkretny dialog chciałem wyłapać. I tu widocznie akurat nie zwróciłem uwagi, mówię, kurwa, nie pamiętam jak zginął, nie? Więc niby mi pokazują coś, co powinienem już znać e- koniec, efekt, a czy skutki, a nie pamiętam, nie? W każdym razie <laughs> mają tą taką trudną do podjęcia decyzję, gdzie Morrow mówi, nie, zostawcie go, nie? Nie ruszajcie tego, a ta, która jest teraz e, kapitanem statku, że tak powiem, mówi, dobra, ratujcie go, wyjmujcie te pijawki, no nie? To zresztą no nie jest jakieś nielogiczne, żeby tam próbować kurwa, wyjąć mu z, nie wiem, tam z przewodu pokarmowego czy coś te kosmiczne pijawki, ale okazuje się, że ma jakiś system obronny, jakiś taki mini skunksa ma, tak samo jak obcy z kwasem <laughs> i wypuszcza jakąś chmurkę, która rozumiem, że jest po prostu toksycznym gazem, bo natychmiast dostają po prostu jakiegoś wylewu na zasadzie jak, jak, no jakaś, jak, jak naprawdę porządna broń biologiczna, prawda, na ziemi, tak, gdzie krew z oczu i tak dalej i wszyscy umierają w tym pomieszczeniu, także w międzyczasie obcy dorywa Tenga i to, co najbardziej mnie dziwiło od początku tego odcinka do końca, to jest Teng. To znaczy Teng, który był pokazany jako creep, który cały czas patrzy na jakąś tam babkę w hibernacji i jest, w ogóle jest dziwny po prostu. Ech, ja trochę nie wiem, czemu oni go nie podejrzewali, że czemu on tak jakoś luzem se chodził. Ja mówię, jeśli to jest ktoś z was, no to wiadomo, że on. <laughs> To jest, wiecie, to jakby wszyscy, bo wszyscy wiedzą, że to coś z nim jest nie tak. Tylko że on i, i na to, że go nie podejrzewałem, to jedno, ale on nawet podpowiada Morrowowi, że a skąd wiesz, że tam ci w hibernacji, że, że wszyscy, co są w hibernacji, to są w hibernacji? Że jakoś go na to naprowadza, że tam ktoś udaje, że jest hibernowany albo wychodzi z tego, nie? I zastanawia mnie, czemu... Czy on wiedział? To po, czy, po czyjej on jest stronie? Czy on jest po prostu dziwny? Czy on jeszcze wróci? Bo ostatnio co słyszymy, to że obcy go pociachał. Zresztą jak widzi obcego, to krzyczy w przerażeniu, więc nie wydaje się być jakoś zaangażowany w historię z obcym. W sensie, nie wiem. Czy ja coś przeoczyłem? <laughs> O co chodzi z tym creepem, no nie? W każdym razie obcy rozprawia się ze wszystkimi, a poza pijawkami jeszcze mamy pana Oczko, albo panią, w sumie nie wiem. I Oczko nawet przez chwilę tą dziewczynę, tą naukowczynię próbowało ostrzyć, jak ta pijawka wychodziła, waliło w szybkę, nie? Więc mówię, okej, Oczko rzeczywiście jest inteligentne, to jest moja rozkmina sprzed paru odcinków. I jak inteligentna jest ta istota, bo gadaliśmy o tym na bez schematu i wiecie, podejrzenia są takie, że ona żywi się inteligencją. Ja osobiście zrozumiałem, że ona się może, że się podłącza do mózgu, że żywi się człowiekiem czy czymś, ale nie wiem, czy inteligencją, nie wiem, jak inteligentne jest, a w tym odcinku wychodzi na całkiem, całkiem inteligentne i jestem ciekaw, jak działa. Mam nadzieję, że to się jakoś wyjaśni w tym serialu, bo jest to po prostu ciekawe, to znaczy, czy jest to istota, która ma swoją inteligencję, czy jak się podłączy do czegoś mózgu, ma jego inteligencję, wiecie, jak to dokładnie działa, no nie? No ale po pierwsze próbowała ostrzec, więc w ogóle dosyć ludzka reakcja, tak? Eee, No nie wiem, pies jak szczeka, to raczej tak ogólnie szczeka, żeby, wiecie, że ma taki odruch pilnowania, no bo to wynika, jak rozumiem, z wychowania i jakby w D N A to ma, tak, że psy, wiecie, ostrzegały, zresztą w ogóle zwierzęta się ostrzegają, ale to ta kreatura, to oczko na zasadzie pukania takiego, ty kurwa za tobą, to było bardzo ludzkie, no nie? Po czym wchodzi w tego starszego mechanika, co był taki swój ziomal, co tego, uważam na tego młodszego mechanika, tak, był będąc nad nim, chociaż próbował mu ukraść kanapkę ponownie, czy tam ciastko. <laughs> W każdym razie wchodzi w niego, bo już widzimy na koniec, jak obcy goni naszych bohaterów, że, że prawda, no widać, że coś mu się stało z okiem, tak? Widać, że albo była bardzo ciężka impreza, albo się uderzył, może trochę zadrapał za mocno, <laughs> albo to poczwarka z kosmosu. I w tym momencie ona steruje jego ciałem bardzo dobrze. I tutaj dochodzi do sceny walki, gdzie pierwszy raz chyba w historii Obcego coś takiego widzimy. Bardzo mi się podobało. Tu może w ogóle powiem, że cała ta końcówka mi się bardzo podobała i to, jak Noah Hawley ogrywa przestrzeń, ogrywa potwory, że tak powiem, jak buduje atmosferę, jak ten, naprawdę ta, ten trzeci akt mi się zajebiście tu podobał, choć był bardzo ryzykowny, był odważny, bo bardzo dużo widzimy potwory w bardzo ciekawych, że tak powiem, ujęciach, gdzie nie tylko w mroku, często to światło tak tak migocze, czy tak przelatuje, wiecie, włącza się i wyłącza, że bardzo, są momenty pełnego oświetlenia potworów, gdzie jest bardzo dużo efektów praktycznych. Tutaj chyba jest jedno ujęcie takie typowe C G, że jak obcy kogoś goni, a generalnie widzimy faceta w kostiumie gumowym i powiem szczerze, że przez chwilę miałem takie, uuu, czy ja w to wierzę? Czy to jest genialny ruch, czy idiotyczny? Miałem, autentycznie się zastanawiałem, oglądałem tą końcówkę jeszcze potem, w sumie chyba trzy razy obejrzałem te wszystkie sceny z obcym, bo byłem trochę zafascynowany i stwierdzam, że mi się podoba, nie? Ale było to ryzykowne. Natomiast widzimy właśnie pierwszą sekwencję, jak oczko, będąc w tym tam mechaniku starszym, rzuca się na obcego, na, na ksenomorfa i skacze mu na szyję, tam prawie mataleo zakłada i zaczyna go gryźć. I mówię, okej, wreszcie, bo no nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy, tak? Może w obcy, obcy kontra Predator miał takie sceny trochę, no ale z Predatorem, nie z człowiekiem. I powiem szczerze, że to jest spoko, bo obcy jako, wiecie, ksenomorf, jako no, tam niezatrzymywalna siła, po prostu jakieś, jakieś bestia z kosmosu, no, jakieś zwierzę z kosmosu. No to okej, zawsze tam tych ludzi, prawda, albo tam ciapnie z daleka, albo przewróci i zagryzie, no taki, taki niedźwiedź w połączeniu z jakimś lampartem czy coś, na zasadzie, że jest i silne, i zwinne, i gryzie, i ogonem nabije i tak dalej, nie? Więc wiadomo, że człowiek nie ma szans, to jest, to jest tak jak ta rozkmina ilu facetów, żeby z gorylem wygrać, nie? <laughs> Czy stu facetów da radę gorylowi, no nie? No to obcy jest takim trochę gorylem w tym porównaniu. Ale mimo wszystko jak on stoi, no to obcy nie, nie, no nie waży chyba tony, no to jest taki trochę większy człowiek z ogonem i tak dalej. Nie wiem, ile może ważyć, kurwa, sto pięćdziesiąt kilo? Nie, bo to jest dosyć szczupłe jednak, tak? Takie mniej takie wyżyłowane, to jest taka bardziej taki lampart niż, niż niedźwiedź, nie? Więc yy, coś w tym jest, że jakby tak człowiek wskoczył mu z tyłu, on trochę, on nie jest jakiś hiperzwinny, nie jest kot jednak, nie? E, zaczął oczywiście go dźgać ogonem i sam fakt, że mógł, wiecie się, nie wiem, no walnąć o ścianę jakoś. Oczywiście wygrał ten pojedynek obcy i potem po prostu zabił ofiarę, ale było to ciekawie zobaczyć, że jakby ktoś miał jaja, jak oczko, używając nie swojego ciała, nie?
<laughs> to mógłby właśnie na zasadzie skoczyć mu na plecy. Jeśli tak człowiek zastanowi, czy taki jakiś Arnold ze złotych czasów Predatora jeden, czy jakiś Komando, jakby tak, wiecie, jak pierdolnął tego, <laughs> skoczył temu obcemu na plecy. <laughs> To ciekawe, no nie? On takie, wiecie, takie no to, trochę taka rozkmina głupia, no nie? Jak taka twitterowa rozkmina, nie? Ile, ile osób musiałoby złapać obcego, żeby ten... Ale coś w tym jest, no bo to jednak jest, to, to jest jednak część tej imersji, część tego, co lubimy w obcym, czyli że to nie jest demon z kosmosu, na którego działa cy, cy, ten, cytowanie Biblii i jakieś tam inne magiczne rzeczy, które w danym filmie akurat działają, tylko na niego działa, kurwa, to, co działa na Ziemi, to jest prawdziwa istota i częścią właśnie tej imersji jest to, że można z nią walczyć, że czasem ją widać w ciemności, czasem w świetle, że właśnie, że ten kostium jest mega dopracowany, ale bardzo widoczny momentami i to na pewno mi się podobało, że tak jak mówię, ten kostium był trochę ryzykowny, nie? Że raczej potwory się ogrywa w cieniu i, i wiecie, to tak jak, nie wiem, to tak jak kostium jakiegoś Batmana czy coś. Zazwyczaj lepiej wygląda, gdy jest ogrywany mrocznie w nocy, nie? A nie, że sobie w biały dzień wyjdzie i będzie wyglądał jak na Comic-Conie, jak, jak jakiś, wiecie, ktoś to, nie wiem, Halloween idzie zrobić, tak? To światło dużo zmienia w filmach, nie? I to jak, jak się portretuje konkretną istotę, czy człowieka, czy, czy właśnie, nie wiem, Batmana. Ale z drugiej strony, przez tą praktyczność tego kostiumu, który tutaj cały czas widać, tak sobie myślę, okej, dobra, wierzyłem w to. Pierwszy raz chyba mieliśmy taką długą sekwencję, że obcy kogoś goni, że tam prawie zdążył, że kogoś tam nadział, że tam zrobił chwilę coś wolno, a potem szybko, gdzie jakby cały czas tak wierzyłem, że nie złamano mi imersji, bo nawet w tych filmach, gdzie C G I jest dobre, weźmy sobie Obcy Covenant, nie? A, a, znaczy w sensie Obcy Przymierze, Alien Covenant. E, pomijając, abstrahując od jakości filmu, jego problemów, bla, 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 tam są sceny, jak te obce biegają i tam jest takie zajebiste C G I. Bo tam to C G I było zajebiste, to były takie rendery na najwyższym poziomie. Naprawdę widać, że o, C G I, ale mimo wszystko oglądałem z myślą, ale dobre C G I! Bo widzę C G I, nie? A tutaj? Tutaj nawet jest, taka jedna, jest takie jedno ujęcie, jak ona, czy Morrow, nie pamiętam, ale ktoś zamyka przed obcym drzwi, kamera jest za obcym i on tak się jakby pokazuje przez tą szybkę i nie może, wiecie, jej przebić i po prostu wchodzi na sufit, na Spidermana, nie? W jednym ujęciu i tak mówię, okej, dobra, no nie, właśnie taki... Nie pamiętam, żebym widział kiedyś takie ujęcie, nie? Więc wydaje mi się, że fajnie tutaj Noah Hawley eksperymentuje, odważnie, ryzykownie, bo mogę się założyć, że będą komentarze typu no, widziałem tam, prawda, trochę taki gumowy był, nie? Ale z drugiej strony obcy jest taki, taka, taka gumowa skóra czarna, obślizgła, więc jestem ciekaw, jaka będzie reakcja szerszej publiczności. Ale mi się podobało, mi się podobało i nie wybiło mnie w ogóle z imersji. Podobały mi się sceny walki. Oczko tutaj, tak jak mówię, też jest czymś intrygującym w kontekście reszty serialu, bo jak widać ma pewno ma jakąś inteligencję, ale też Tak jakby nie zabijał ludzi, tylko próbował, próbował walczyć z obcym, nie próbował uciec. Nie, w sumie nie wiem, co próbował zrobić, no nie? Potem skoczył na tego obcego, jest takie zajebiste ujęcie, jak ten obcy tam na zasadzie, wiecie, coś tam <laughs> się miota z tym oczkiem na twarzy, tylko nie ma oczu, więc nie ma gdzie wejść, jak rozumiem. Chociaż nie wiemy, jak działa, może, może się by mógł do mózgu wpiąć, gdyby się mógł dostać nawet i bez oka, nie? Byłby taki obcy z okiem na środku, to byłoby śmieszne w sumie, jak tak zrobią. <laughs> W każdym razie ta kamera robi takie, wiecie, trzysta sześćdziesiąt stopni, jak w jakiejś Odysei kosmicznej, no nie? Czerwone światło, tam mryga, wie, wiecie, bardzo klimatycznie, no nie? No i finalnie widzimy, że też całą sytuację, jak wszyscy po kolei zginęli i Morrow finalnie, to co widzieliśmy, zostawia tą swoją nową kapitan. Ech, I tak naprawdę mamy trochę więcej kontekstu do tej sytuacji, natomiast trochę nie wiem, zastanawiam się, czemu to zrobił, bo w pierwszym odcinku to było takie, takie troszeczkę red herringowe podejście, taka zmyłka dla widza, że no on na pewno sabotował, on jest pewnie zły, on jest skurwysynem, zostawił ją na śmierć, a tutaj bardziej widać, że chyba już po prostu się bał, że a, a ona może być zakażona przez kogoś, B, e, jak otworzy, to może obcy czy ktoś tam wskoczyć. Po prostu stwierdził chyba, że to jest za duże ryzyko, na zasadzie zamykam się, wchodzę do tej kapsułki, szczególnie, że tam chyba nie ma miejsca na dwie osoby, więc ją poświęcił, no nie? Ale widać było, że jemu zależało na tym statku i na tej ekipie, szczególnie w kontekście tych flashbacków, co widzimy, że z córką i że córka zginęła w pożarze, jak miała dziewiętnaście lat, on nie ma do czego wracać. No i na koniec odcinka już mamy teraźniejszość naszą, powiedzmy, serialu, gdzie gada z Yutani e, i mówi, że nie, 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 tu żadni prawnicy, tutaj musimy zrobić rozpierdol, bo on oczywiście wie, że to się nie przez przypadek rozbiło. On oczywiście wie, że Prodigy to wszystko zaplanował, że tam kogoś przekupił, nie? A więc... I ona mu mówi, hej, wszystkie, dajcie mu wszystko, co będzie chciał. No, w zasadzie nie ma limitu, jak w Matrixie. Zalogujcie mu każdy możliwy program, nie? Także będzie pewnie ciekawie, no bo jak rozumiem, on wie, on wie, gdzie jest ta wyspa, więc będzie mógł wziąć jakąś ekipę asasyn, jakiś Suicide Squad po prostu i tam polecieć, nie? E, także jestem ciekaw, fa- fajnie się zapowiada dalej. E, okazuje się, że Prodigy to jednak jest skurwysyn, który tutaj... Wiecie, w ogóle sam fakt, że on powiedział, żeby rozbić statek w mieście, nie, takie, tam są ludzie, no nie? <laughs> W jego mieście, nie? Jest skurwysynem absolutnym. I teraz ten odcinek jakby maska, podejrzewaliśmy to tak wszyscy, ale no teraz to na pewno widzimy. Ale co ciekawe, te jego wszystkie jakieś teksty o tym, że te hybrydy testujemy i że, wiecie, rozkminialiśmy, że to głupie, że dzieci tam wysłał, a przecież dokładnie wiedział, gdzie wysyła, nie? Ale widocznie jest takim ryzykantem, albo tak stwierdził, że dobra, hybrydy to sobie może zrobimy nowe, a whatever. A przecież obcy to obcy, będzie jeden, nie? W sensie, że te, czy kilka tych obcych gatunków, nie? To zobaczył w tym po prostu nowy, lepszy łup, nie? Także No ciekawe. Wiele świetnych momentów, świetny klimat, bardzo mi się ten odcinek podobał. E, taki prawdziwy, taki oldschoolowy Nostromo, nie? Taki, powiem szczerze, że ten odcinek mi się lepiej oglądało niż Obcy Romulus momentami, tak? Bo przynajmniej, choć to było znajome, to nie mieliśmy co pięć sekund tych samych tekstów, co w starych filmach. Na zasadzie get away from her, you bitch! I takie wiecie. Bo Romulus był też świetnie nakręconym filmem dla mnie tak technicznie, ale znowuż strasznie, strasznie po prostu śmierdział tym takim, a mówimy to samo co kiedyś. Dziewczyna wyglądająca tak samo jak Ripley, w takim samym ujęciu wychodzi, tak samo jej rozwiewa włosy, takie okej. Tutaj niby mamy wszystko to samo, no bo ej, jest to bardzo znajome, ale jednak inna historia, realistycznie dosyć poprowadzona. Znowu było można poczuć tę, ten strach, ten strach przed izolacją, tą paranoją, jakimiś potworami, a jeszcze sabotażysta na zasadzie Among Usa. Także ja się bawiłem świetnie. Szkoda, że trzy odcinki zostały, bo świetnie się bawię tym serialem. Czekam na wasze opinie, moi drodzy, co wy o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.